Szanowni mieszkańcy, zwracam się z apelem i z gorącą prośbą, aby przestrzegać tych wszystkich zasad, które obowiązują w strefie czerwonej. Mogliśmy zapoznać się z komunikatem premiera i ministra zdrowia. Dzisiaj kolejne obostrzenia, ale traktujmy to może jako pomoc w tej trudnej sytuacji, a nie utrudnienia w naszym życiu, bo wszystko to ukierunkowane jest, abyśmy jak z najmniejszym uszczerbkiem na zdrowiu przeszli tę trudną sytuację. Szczególnie zwracam się do seniorów. Jak tylko jest to możliwe, proszę nie wychodzić z domów, a jednocześnie apeluję i proszę bardzo wszystkich sąsiadów, zainteresujmy się szczególnie osobami starszymi, ale nie tylko. Może ktoś jest na kwarantannie, może potrzebuje tego, aby zrobić zakupy, może potrzebuje tego, aby chociażby porozmawiać, może potrzebuje tego, aby wyjść z psem, którego ma w mieszkaniu. Proszę, zainteresujmy się. Kolejna sprawa, którą chciałem poruszyć, to wiemy kolejne obostrzenia dotyczące funkcjonowania szkół podstawowych. Od poniedziałku klasy 4-8 w szkołach podstawowych dołączą do grupy szkół ponadgimnazjalnych, gdzie będzie tylko i wyłącznie nauczanie zdalne. Również wiemy już, że dzieci, młodzież do 16 roku życia mają ograniczenia, aby samemu przemieszczać się na zewnątrz, poza miejscem zamieszkania. Wiem, kolejne trudności, ale jak będziemy w jednej drużynie, wszyscy będziemy się wspierali, będzie łatwiej nam przejść ten trudny okres. Chciałem również poinformować wszystkich zainteresowanych, że od początku pandemii w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie są telefony, gdzie możemy uzyskać wszelkie wsparcie, czy to jeśli chodzi o dokonywanie zakupów, czy rozmowa z psychologiem, czy każde inne potrzeby, na które możemy liczyć, że osoby nam inne pomogą. Telefony są na stronie Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, są również na stronie Urzędu Miasta. Dostrzegacie na pewno Państwo, że kolejne ograniczenia chociażby w komunikacji miejskiej są wyznaczone miejsca, gdzie możemy siedzieć, ile osób może wsiadać, jeśli będzie taka potrzeba. Prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego na bieżąco analizuje sytuację, jeśli będzie taka potrzeba, będą dodatkowe autobusy. Przed nami również 1 listopada będą dodatkowe kursy i bardzo proszę również, aby wizyty na cmentarzach rozłożyć w czasie, aby nie tylko 1 listopada odwiedzać groby naszych bliskich, jak nie będzie decyzji rządu o całkowitym zamknięciu cmentarzy, aby robić to również w inne dni, żeby nie kumulować zagrożeń. Zwracam się również z ogromną prośbą i apelem do tych wszystkich, którzy do tej pory mówili, że maseczki są niepotrzebne, że dystans jest niepotrzebny. Bardzo proszę, szanuję zdanie tych osób, ale prosiłbym również i apeluję, aby nie narażać zdrowia i życia innych. Miejmy swoje poglądy, jak ktoś ma takie, ale szanujmy zdrowie i życie innych mieszkańców, stosujmy się do tych zaleceń dotyczących i dystansu społecznego, i chodzenia w maseczkach. Również apeluję, aby jak najczęściej to stosujemy, jestem przekonany. Ale jeszcze chciałem przypomnieć o tym, aby dezynfekować również ręce, wejście do urzędów, do innych miejsc, z których korzystamy, jak najwięcej zasad higieny. Chciałem również serdecznie podziękować wszystkim pracownikom służby zdrowia, wszystkim pracownikom, którzy pełnią rolę służebną w stosunku do nas mieszkańców, chociażby czy osoby, które obsługują nas w sklepach czy w urzędach. Dziękuję tym wszystkim osobom, że pomimo takich zagrożeń są na stanowiskach. Wiemy, jakie kłopoty mają również pracownicy szpitala. Również to ich dotyka, mają dodatnie wyniki, mają swoje rodziny, swoich najbliższych, o których się martwią. I to jest naturalne. Wspierajmy te wszystkie osoby, które nam pomagają. Jestem przekonany, że razem poradzimy sobie. Szanowni Państwo, trudny czas, ale życzę wszystkim dużo, dużo zdrowia i cierpliwości i zrozumienia dla innych mieszkańców. Dziękuję serdecznie.